Witamy serdecznie. Dziś mamy piąty dzień stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Dobra nowina dla wszystkich jest taka, że raj ma być tu na ziemi. Do nieba nie pójdziecie. To jest od adwentystów, tak?
No, znaki czasu.
Znaki czasu.
Czasy i pory my znamy. Pierwszy Tesaloniczan, piąty rozdział od jeden do sześciu. Także jest piąty stycznia, tak, ale śniegu nie ma.
No.
Czyli musicie czuwać, bo jak złodziej, czyli Chrystus przychodzi znienacka. Hebrajczyków czwarty rozdział cztery do trzynaście.
Dzień dobry. No, fajnie, siostry stoją, czyli głoszą, pomagają nam głosić.
No.
My głosimy Chrystusa,
Zobaczcie,
Króla, a świadkowie głoszą, co głoszą?
No i zobaczymy teraz, kto ma, ma zginąć. Znaki czasu to jest wydanie adwentystów. Czy adwentyści mają zginąć? <clears throat> Bo świadkowie głoszą. No tutaj spełniają literę prawa, bo tak się dzieje na dwieście trzydzieści dziewięć krajów. Czyli oni mają te przebudźcie się, a, a tutaj mają e, adwentyści znaki czasów i trzymajcie się słowa. Ale kogo? Ellen King, Ellen White czy słowa Bożego, czyli Chrystusowego? Efezjan cztery, dwadzieścia do dwadzieścia cztery, Efezjan pięć, czternaście. Czyli kto zginie w Armagedonie? Jehowa kogo uśmierci? Adwentystów czy świadków Jehowy? Bo Chrystus nie uśmierca nikogo. Jeśli adwentyści nie trzymają się słowa Bożego, a Bogiem Ojcem w niebie jest Chrystus, Bogiem prawdy za Adama, to znaki czasu. I jeden adwentysta, Robert Moniewski, wskazał mi, jak ja byłem u świadków Jehowy sześć lat i oni mnie później już nie lubili też, bo ja tam cały czas szukałem Boga i prawdy. Świadki Jehowy nie mają Boga i prawdy, bo oni nie chcą uznać Chrystusa, że On jest Bogiem i życiem wiecznym. Pierwszy Jana pięć dwadzieścia.
Tak, wiemy.
Adwentyści chcą.
Wiemy też, że Syn Boży przyszedł i dał nam rozum, abyśmy poznali tego, który jest prawdziwy, Synu Jego Jezusie Chrystusie. On jest tym prawdziwym Bogiem i życiem wiecznym.
Na przykładzie Nowego Świata se sprawdźcie, jak napisali oni i zobaczcie, jak oni pomniejszają boskość, ojcostwo, królestwo.
Chrystus. Wszystkie religie to robią.
No, wszystkie religie to robią, bo jak ktoś się mieni być bratem Chrystusa, to jest fałszywym Chrystusem. Także Znaki czasu adwentyści no nie są lepsi. Co z tego, że macie adwentyści przykazania, sabaty, a katolicy też mają co siedem dni w niedzielę. Co siedem dni jest niedziela, jakby nie było.
No.
Nie mają dziesięć dni. Tydzień u katolików nie ma dziesięć dni, tylko siedem. Także poganie, katolicy, tu a z pogan se Chrystus weźmie lud dla swego imienia. Rzymian dziewięć dwadzieścia sześć, Rzymian dziewięć dziewiętnaście, zrodzenie synów Bożych, Koryntian drugi, drugi Koryntian sześć, szósty rozdział od jeden do osiemnastu. Są córki Boże i córki i synowie Boży.
No.
Ale tym Bogiem Ojcem daru Izraelskiego jest Chrystus. Za Adama pierwszy Koryntian piętnasty rozdział dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy, także adwentyści. Chrystus przychodzi w prawdzie, czasie miłości przez uczniów swoich, Urszulkę, Bogdana i Zbyszka. I trzech aniołów poselstwo mieliście i tych aniołów nie, nie widzieliście. To co my jesteśmy tymi aniołami. Poselstwo trzech aniołów. Trzech razem byliśmy tu. Zbyszek był, razem działaliśmy. Byliśmy na Kochłowicach i adwentyści nie przyjęli Zbyszka, nawet herbatki się nie napił. Wstyd i hańba. Nie macie miłości Chrystusa.
Nie, tak zawsze patrzę, ale nie pamiętam.
Także my jesteśmy żołnierzami Chrystusa Króla. Mamy prawdę Jego z pierwszej ręki. I apostoł Paweł, który się nawrócił i wy możecie się nawrócić i głosić jak apostoł Paweł, Szaweł, Dzieje Apostolskie, dziewiąty rozdział od pięć do dwudziestu, bo każda religia jest powołana, jesteście powołani, a jest wybranie. Także dobrze być żołnierzem Chrystusa, bo wy mordujecie jak faryzeusze. Jana osiem czterdzieści cztery, że ojcem waszym jest diabeł. Wiadomo, że Jezusa nie wiecie, jakby tam poskładać i dać mu wszelką cześć i chwałę, bo jemu się wszystko należy. Jego ojciec mu wszystko przekazał, wszystko. Ewangelia Jana, znaczy Mateusza, jedenasty rozdział od dwudziestu pięciu do trzydziestu. Wszystko zostało mu przekazane. Ewangelia Jana trzy, czterdzieści trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści sześć. No i on nasiał pszenicy, my zbieramy. Zaczyna padać. Tu macie świątynię, to wasze serce jest nasze ciało. I tutaj możecie się wybudzić. sto czterdzieści cztery tysiące. Teraz się kompletuje. I objawienie siódmy rozdział od jeden do czterech. Możecie być aniołami wybranymi, bo już jest czas, tysiąc, tysiąc, Chrystus swoje tysiąc lat zaczął. Tak samo jak przyszedł wybrał pierwszych apostołów Andrzeja, Piotra, Ewangelia Jana, pierwszy rozdział, tak samo teraz kompletuje. Ma na razie kilka ziarek, żniwo wielkie, pszenica musi się wyłonić. Mateusz trzy, dwanaście, Mateusz trzynasty rozdział, trzynaście, jedenaście, wam dane jest poznać tajemnicę Królestwa Bożego. No to wam jest dane, wybudźcie się, przecież my nie będziemy z Urszulką tylko i ze Zbyszkiem głosić Chrystusa prawdziwego, czystego za darmo i obnażać wasze kłamstwa. Pierwszy Jana trzy osiem. Jak długo będzie, mamy was obnażać?
Nie chcecie przyjść na wesele? Zapraszamy was na wesele Baranka. Objawienie dziewiętnasty rozdział od siedem do dziewięciu. Wesele prawdy Chrystusowej. Jest to prawdziwa radość, bo kobieta jak rodzi, czyli Izajasza drugi rozdział od dwa do cztery, na Syjonie jest prawo Chrystusa z Syjonu wyszło i Izajasza sześćdziesiąt sześć, osiem, w ciągu jednego dnia narodzi się Syjon. Duchowy Jakuba jeden osiemnaście, z jego prawdy, Chrystusowej prawdy, Efezjan cztery, dwadzieścia do dwudziestu czterech i wskrzeszamy was, Objawienie dwudziesty rozdział, szósty werset, Efezjan pięć, czternaście i Jana piąty rozdział od siedemnaście do dwudziestu dziewięciu. Błogosławimy.
Błogosławimy.
No.